Pokój i dobro. Drodzy ojcowie, Fundacja Brat Słońce przypomina o trwającym właśnie okresie składania zeznań podatkowych i możliwości przekazania 1% właśnie na wasz cel szczegółowy. Mamy dla was propozycję, z której warto skorzystać. Dużą grupę waszych wiernych stanowią emeryci i renciści. Zakład Ubezpieczeń Społecznych już wypełnił ich zeznania podatkowe, ale nie przekazał 1% na żadną z organizacji pozarządowych. I wtedy wkraczacie wy. Osobiście lub z pomocą parafialnych aktywistów przekażcie im taki oto formularz PIT-OP, czyli oświadczenie o przekazaniu 1% podatku, który jest bardzo prosty do wypełnienia. Wystarczy wpisać podstawowe dane. Urząd Skarbowy, imię, nazwisko, data urodzenia, PESEL, oczywiście numer KRS-u i oczywiście wasz cel szczegółowy. Najważniejszą rzeczą jest podpis. Najlepiej, gdy po niedzielnej mszy świętej wierni od razu wypełnią i podpiszą przygotowane już takie oświadczenia, a wy dostarczycie je z pomocą parafialnych działaczy do Urzędu Skarbowego. Takie oświadczenie możecie pobrać i wydrukować ze strefy użytkownika.